Z Najświętszą Bogurodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętą Teresą Benedyktą i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Bądźże pozdrowiona, której Jezus Chrystus bóstwo ukrywa. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Bądźże pozdrowione drzewo żywota, niech kwitnie niewinność, anielska cnota. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Witaj,
Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Bądźże pozdrowionym, Baranku Boży. Zbaw nas, gdy miecz Pański na złych się sroży. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Bądźże pozdrowiony, anielski chlebie, w tym tu sakramencie wielbimy Ciebie. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Bądźże pozdrowiona, święta Krynico, serce przenajświętsze, łaski świątnico. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Witaj, pokarmie, w którym niezmierzony nieba i ziemię Twórca jest zamkniony. Witaj napoju zupełnie gaszący umysł pragnący. Witaj, krynico wszystkiego dobrego, gdy bowiem w sobie masz Boga samego, znasz ludziom wszystkie Jego wszechmocności, niesiesz godności. Laudate omnes gentes, laudate Dominum, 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 laudate omnes gentes, laudate Dominum.
Módlmy się.
Panie nasz Boże, w życiu i śmierci świętej Teresy Benedykty zajaśniała tajemnica krzyża. Umocnij nas przez udział w tej ofierze, abyśmy wiernie trwali przy Chrystusie i pracowali w Kościele dla zbawienia wszystkich ludzi. Przez Chrystusa Pana naszego.
Wysłuchajmy ogłoszeń pielgrzymkowych, co by nam się lepiej pielgrzymowało w tym czwartym dniu naszej pielgrzymki. Na początku chciałbym bardzo serdecznie podziękować księdzu Remigiuszowi Stacherskiemu, dzisiejszemu kaznodziei, który, jak słyszeliśmy w dzisiejszym kazaniu, jest proboszczem w parafii w Popowie Kościelnym, Matka Boża Nadziei, dlatego pozwoliłem sobie zaprosić na naszą pielgrzymkę księdza Remigiusza. Bardzo dziękujemy za obecność, za wspólną modlitwę i wygłoszone słowo. Ale ksiądz nie jest sam, ponieważ, jak słyszeliśmy, wraca z Jasnej Góry z grupą pielgrzymów rowerowych, więc ja bym poprosił, żeby ci pielgrzymi rowerowi może pomachali, pokazali, gdzie są. Z tego co wiem, 17 osób pielgrzymowało. Ja pozwolę sobie przekazać na ręce księdza Remigiusza drobne gadżety, żebyście też mieli pamiątkę z tego naszego spotkania. Bardzo dziękuję. Jakbyście chcieli kiedyś się przerzucić na własne nogi, to zapraszamy też na naszą pielgrzymkę co roku od 6 do 14 wędrujemy. Moi drodzy, jesteśmy na terenie diecezji łódzkiej, jak już wczoraj na apelu usłyszeliśmy, i mamy pozdrowienia od księdza kardynała Grzegorza Rysia. Ksiądz biskup Szymon przekazuje z błogosławieństwem dla nas, ale też z prośbą o modlitwę, więc niech to też będzie intencja za diecezję łódzką, za mieszkających tu, za wszystkich, którzy tę wspólnotę tej diecezji tworzą, więc dziękujemy za te pozdrowienia. Niech popłyną z powrotem i nasze pozdrowienia dla kardynała Rysia.
Temat dzisiejszy, jak już wiemy, to temat sakrament pokuty, źródło nadziei. I nieprzypadkowo dziś taki temat, ponieważ wieczorem, jak już ogłaszałem, możliwość korzystania z sakramentu spowiedzi w Lutomiersku na apelu wieczornym. Księża będą do dyspozycji i bardzo do tego zachęcam. Ja wczoraj na apelu powiedziałem o takim troszkę podkręcaniu tempa swojego życia duchowego na pielgrzymce. To taka dobra okazja przez sakrament spowiedzi. Mamy cały dzień, nie jest on zbyt trudny, sporo odpoczynku, można się też troszkę wyciszyć, zastanowić i dobrą, głęboką spowiedź odbyć. Jeszcze raz do tego zachęcam. Bardzo serdecznie też gratuluję tym wszystkim, którzy dziś przyjęli szkaplerz. Myślę, że brawa dla tych osób również. Służba liturgiczna szybko i sprawnie policzyła. 44 osoby szkaplerz dziś przyjęły. To tak trochę umówione było, bo 44. pielgrzymka, 44 osoby, więc myślę, były. Tutaj słyszę podpowiedzi, że nie było więcej szkaplerzy, były, więc jak będą się inne rzeczy działy, to no to zobaczymy, jakie te liczby będą. W każdym razie bardzo gratuluję. Dziś obiad w Bełdowie i to jest obiad po raz pierwszy przygotowuje nasza pielgrzymkowa kuchnia, więc już tam się pewnie sporo dzieje w Bełdowie i nasza kuchnia nas przywita obiadem. Pierwszy raz, mam nadzieję, że nie ostatni, więc trzeba wszystko dokładnie zjeść, tak żeby byli zadowoleni, bo jeszcze przynajmniej ze dwa takie obiady będą, kiedy nasza kuchnia będzie nam gotować. A tak a propos jedzenia, to jest taka bardzo serdeczna moja prośba. Szanujmy jedzenie, które dostajemy, bo służba ekologiczna daje znaki, że sporo sprząta po nas chleba. Ja wiem, że to jest tak, że jak ktoś wystawia, częstuje, to my tak łapiemy, ale też proszę siły na zamiary, bo to taki niezbyt ładny widok, jeśli gdzieś ten chleb później zostaje. My staramy się ten chleb później dostarczyć do gospodarzy, dla zwierząt, ale może warto sobie też tak trochę pomyśleć nad tym, że jeśli nie potrzebuję, to nie biorę. Tym bardziej, że możemy kupić chleb, tego chleba nie brakuje na pielgrzymce, więc nie ma co robić zbyt dużych zapasów. Służba ekologiczna też prosi o jeszcze jedną rzecz, mianowicie kiedy wyrzucamy butelki, plastikowe, to te butelki trzeba zgniatać, a najlepiej też, żeby w nich nie było wody, czyli jeśli nam woda zostaje, nie chcemy jej pić, wylewamy wodę, butelkę gnieciemy. To też bardzo o to proszę. Wczoraj podczas ostatniego etapu po drodze zostały znalezione pieniądze. Jeśli ktoś zgubił, suma nie jest duża, ale jeśli ktoś zgubił pieniądze, to do służby informacji też proszę się zgłosić. Na ostatnim etapie wczoraj to się wydarzyło. Pora na śniadanie zaraz po błogosławieństwie i dziś tu jest taka dłuższa przerwa do 10:30 jest czas wolny. No bo to jest weekend, nie? I to wszystko tłumaczy. Więc na spokojnie można się posilić, zjeść dobre śniadanie, żeby były siły na dalszą pielgrzymkę. Prosimy o błogosławieństwo.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości zasadzką złego ducha bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen.
Prowadź nas do źródła miłosierdzia Jezusa. O Maryjo, prowadź nas do źródła miłosierdzia Jezusa. O Maryjo, prowadź nas Do źródła miłosierdzia Jezusa.